Witam, tutaj Kubaxon02 i dzisiaj pokażę Wam mój największy zestaw z serii LEGO Star Wars. Jest to statek Imperatora Palpatina. Nie posiadam do niego pudełka, ponieważ wyrzuciłem. Dobra, zacznijmy chyba od instrukcji. Okej. Instrukcja składa się z dwóch części. Pierwsza taka... Tutaj cztery zestawy były. Pierwsze to figurki i kabina. Druga to ten tego, jak to się nazywa, no, luk, ten z tego, skrzydła i podwozia i górna część. Tutaj budowa figurek, kokpitu. Dobra, będę może pokazywał szybciej, bo to za długo potrwa. Instrukcja ta składa się z, czekajcie, 76 stron, a druga instrukcja, z tego co pamiętam, to chyba z 41, ale muszę sobie jeszcze przypomnieć. Czy, dobra. Tak, nie, z 40 stron. Tutaj mamy spis elementów. Dość duży. A od razu mówię, że zestaw zawierał 592 części. Tak, tutaj funkcje, do których przejdę za chwilę. O, plakat bitwy. Kolejny plakat bitwy. Kolejny plakat bitwy i plakat bitwy z Lego Prince of Persia. Lego Club. Dobra, no to przejdźmy do figurek. Figurek w tym zestawie znajdują się cztery figurki. Znajdują się cztery figurki. Pierwszą z nich jest Droid Medyk. Droid medyczny. Na pewno mi się do czegoś przyda. Taka ładna figurka. Ciekawa. Dobra. Kolejną figurką jest klon pilot. Tak. Bardzo podobny do pilota z ARC 171 Starfighter, ale jednak nie jest on taki sam, różni się kaskiem i głową. Tak.
Hełm ma bardzo detaliczny. Tutaj tego torso lub kurtkę, co tam to jest. Z tyłu ma dużo detali. Fajna figurka. Ok, kolejną figurką jest Imperator Palpatine z pelerynką. Z tyłu ma czarne kaptur, takie pomarszczoną twarz, żółte oczy, widać mu gałki oczne i torso tutaj takie i tutaj taką kokardę nie widać, o tutaj. Kolejną i ostatnią figurką jest Anakin Skywalker. Tak, jest to bardzo fajna figurka, ponieważ unikalna. Hełm Dartha Vadera, no tutaj twarz taka spalona. Tutaj zwróćcie uwagę, że tą rękę ma czarną, a tą taką skórową. Tutaj ma klatę, włoski. Nie, to nie są włoski, to są rany. Sorry. Tutaj też z tyłu ma takie coś. Okej. I to już wszystko na temat figurek. Przejdźmy do naszego średniego statku. Jest to statek Imperatora Palpatina. Od razu mówię. Okej. Pierwszą z jego funkcji jest otwierany kokpit, do którego możemy wsadzić klona pilota. Okej. Tak. Mało ludzi pokazuje tę funkcję, ale ona jest taka trochę niepraktyczna. Ale jest jeszcze jedna, że gdy oderwiemy kokpit od tego, bo tutaj jest takie coś, gdy go oderwiemy, mamy kapsułę ratunkową, tak? I to jest właśnie ta taka funkcja, którą mało ludzi pokazuje. Ok. Kolejną funkcją są rozkładane skrzydła. Tak są do pozycji lotu.
A tak, ups. Czekajcie. A tak są do lądowania. Trochę skrzypią, bo coś tam tego. Kolejną z funkcji są podwozia, chowane podwozia. O, tak. Ups, skrzydło się zerwało. Na razie miejmy wysunięte. Sorki, ale muszę naprawić skrzydło. O, już. Ok. Teraz przejdźmy do dość ciekawej funkcji, do przedostatniej funkcji. A jest nią otwierany dach. I gdy otworzymy go, mamy taki luk jakby. Dobra, tutaj mamy bezpieczniki. Musimy poluzować te bezpieczniki. I z tyłu taki. Też otwieramy taką pokrywę, a z tyłu jeszcze na tej pokrywie znajduje się takie działko. A z tyłu ma jeszcze takie silniki. Lubię przy statkach silniki. Niektóre są naprawdę ciekawe. Ok. I tutaj w środku mamy miejsce, dwa siedzonka. Tak. Miejsce na miecze świetlne. Tutaj. Długa będzie ta recenzja, bo w końcu duży nawet zestaw. Tak. Okej. Tutaj sobie siada imperator. Pogniecie mu się trochę pelerynka, no ale co? Tutaj zawsze wkładam droida medycznego. Ok, i teraz przejdźmy do ostatniej i najlepszej funkcji tego zestawu. A jest nią zakładany hełm Darthowi Anakinowi Skywalkerowi, czyli przemiana na Dartha Vadera. Okej. To tutaj tak wygląda. Tutaj mamy naszego... Ups. Tutaj mamy naszego Anakina Skywalkera, tutaj mamy hełm. Tak? I gdy za pociągnięcie tych dwóch takich klocków, gdy popchniemy je do przodu, hełm Dartha Vadera się założy.
O, no i dokonała się tak jakby przemiana, tylko że trzeba to tak dokładnie włożyć ten hełm. No ale... I to chyba na tyle. Zestaw fajny. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku bądź recenzji.